Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu, którzy przysłaliście życzenia na ten ważny dla nas jubileusz, ważny dla naszej społeczności lokalnej, ważny dla Wrocławia. siedemdziesiąt pięć lat powojennego Wrocławia. Piękna historia, wspaniali ludzie, którzy to miasto odbudowywali, jak pisze nasza noblistka Olga Tokarczuk, z miłością. Tak zresztą dzieje się do dzisiaj, kiedy my myślimy o Wrocławiu za lat kilka, kiedy umawiamy się, jaki Wrocław powinien być, to przede wszystkim robimy to z miłością i, i z troską. Chciałbym raz jeszcze bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że Wrocław takim właśnie pięknym miastem jest, że jest miastem otwartym, że jest miastem tolerancyjnym, że jest miastem nauki, że jest miastem kultury, że jest miastem sportu, że jest miastem wspaniałych obywateli. Obywateli, którzy tak jak ja i część z Państwa urodzili się tutaj, ale także wielu obywateli, którzy wybrali, wybrali świadomie Wrocław na miejsce swojego życia. Czego życzyć Wrocławiowi, czego życzyć nam? Myślę tego, aby tak pięknie się rozwijał i tak rósł w miłości i z miłością jak dotychczas. Życzyć mu wspaniałych obywateli, którzy będą się o niego troszczyć, tak jak przez tysiąc lat robili to, to inni. Myślę, że jesteśmy na to gotowi. Myślę, że podołamy temu wyzwaniu. Wrocław będzie się pięknie rozwijał, będziemy z Wrocławia dalej dumni, tak jak jesteśmy dotychczas. Wrocław będzie ważnym ośrodkiem nie tylko na mapie Polski, ale także nowoczesnym, ale także dbającym o historię miastem ważnym w Europie. To jest nasze wspólne zobowiązanie, to jest moje zobowiązanie. Niech żyje Wrocław, niech żyją wrocławianie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia we Wrocławiu.